Hej, z tej strony Brian Masar. Dzisiaj będziemy grali Minecraft z moim kolegą Marcel.
Marcel.
Y, Dzisiaj będziemy grali w Minecrafta y, na...
Ej, ale kurwa gram na moim poziomie. Wiesz o tym?
Co?
Ale gram na moim.
Ale co?
No kurwa co?
Nie. To, ym, tak, tak, y, tak czy siak, jestem na dworze i po, ale mam nagrywać z kolegą, ale nie nagrywam, bo mi się nie chce.
Aha, tworzymy nowy świat. A, dobra.
No i co?
Dobra, lataj.
No i najpierw yy, od za...
A gram na kreatywie?
Nie, na survivalu.
Aha, na survivalu, dobra.
Yy, no i najpierw zaczynamy jak...
A weź kupuj jakąś krówkę.
Zaczy... Zaczynamy jak to zwykle, najpierw od drewna.
Kurwa, jebane drewno. Ja pierdolę, po co tak skaczeć jak małpa na gównie?
Dobra. No i zrobimy crafting table, potem mieczyki. Aha, i, i dawajcie łapki w górę, subskrypcje i, i dawajcie dzwoneczki, bo będziecie dostawać powiadomienia o moim kanale. Minecraft.
Dobra, spadł.
Aha, jeśli chciałby ktoś, yy, yy, ktoś mieć Minecrafta na telefon lub na tablet yy, ze sklepu Play, to nie kupujcie na sklep Play, tylko ściągnijcie przez Google Aptoide. Yy, potem tam wam wyjdzie,
Nie się przecież przez Google ściągać czegoś.
yy, potem wam wyjdzie yy, Aptoide, najnowsza wersja. No i potem, yy, no i potem weźmie, będzie, yy, weźmiecie sobie i będziecie wszystko yy, ten brać za darmo.
Do normalnego gadania już zrób.
No to dobra, no to zrobimy sobie mi patyczki.
No.
Najpierw patyki.
No i dobrze.
Ym,
Zaraz to?
zrobimy mieczyk, zrobimy, yy, zrobimy yy, siekierkę
Patyk jest już. Mm. Dobra, robimy siekierę.
i z...
Teraz zróbmy może łuk.
Nie, bo nie mamy sieci. No dobra, no i co?
Aha.
No i yy, zrobimy sobie piecyk, tylko trzeba, aha, no i tylko trzeba wziąć sobie kamień.
Zbierz to, no właśnie.
Zrobimy piecyk, żelazo znajdziemy i będziemy, i sobie będziemy znaleźć, znajdziemy, dopóki nie znajdziemy tego, y, diaksów. Będziemy grali w ten odcinek.
Ale może też żwawiej robić bardziej, szybciej. Bo mnie to wkurza.
Nie, po...
Takie trzy godziny robienie jednej rzeczy.
Co, dusisz się, tak dychasz?
Tak.
A, dobrze. Bardzo dobrze.
W ogóle zauważyliście, że dzisiaj zła pogoda?
Właśnie, że dobra. Chyba zaraz będziemy podać. Nie.
Ja pierdolę.
Musisz sobie zrobić ten. Y, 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 y.
Crafting table.
O właśnie. Tak.
Nie, crafting, znaczy crafting table mam, tylko piecyk.
No wiem, roś. Zrób to. To jest.
Yy, dobra.
Dobra, już zróbmy to.
Yy, patyczki. Aha, mogę sobie zrobić. Dobra. Yy, siekierka, motyka. No i to. No i teraz będziemy mm, pochodnie. O, pochodnie. Pochodnia.
Mhm, no.
No i dobra, no i...
Coś za dużo tego zrobiłeś.
No i to mnie to.
No bo to jest dużo. szesnaście pochodni.
No i właśnie.
Na co ci aż tyle?
Nie wiem, bo będę się do kopalni. No i dobra, no to...
Yy, ale gdzieś daleko ta kopalnia. No ja tam się wprowadzić muszę, nie? No.
A to mój świat.
Ej, wejdź do góry, bo e, zaraz się utopisz, nie?
A ja sobie pływam.
Tak, ale masz dopiero trzy bąbelki. Dwa, jeden, zero bąbelków. <laughs>
No. Ja zawsze wiem, co zrobić.
Ta, ty zawsze wiesz co zrobić.
Dobra, idziemy sobie...
Dobra, biegnij.
O, sadzonka. Ła! To było
No co tyś narobił?
gówno. Aha, dawajcie łapki w górę, subskrypcje oraz
Mówiłeś.
oraz y, pomyśl, y, a jeśli będzie tyś, y, dwa tysiące łapek w górę, y, no to y, z pięćset osób y, wymienię te osoby. Dam, dam serduszko i, i napiszcie, y, że Tricus y, jest, jest ten, y, to, to ten, to drań.
Co?
Aha, i, nagl- yy, i patrzcie ten. I nagrywajcie dla mnie yy, super mapki. Yy, to będę wdzięczny. I autora pochwalę z, za grę. I żeby była ocena. Od jeden do sześciu.
Mhm.
Jak, jak to każdy człowiek, muszę się skryć.
No przecież. A jak trafisz na jakiegoś creepera,
No tak gówno.
to musisz na niego uważać, wiesz o tym. Bo one przecież wybuchają.
Ale ja idę właśnie na drzewo.
Kuźwa, ja pierdolę, jaki cwel. Dobra, skacz wyżej. Ale to mnie trochę wkurwia. Bo tak skaczesz jak małpa na gównie. Dobra. Biegnij na górę.
Dobra, przeży przeżyjemy e, tutaj sobie e, na drzewie. Uuu, jak zimno.
No.
Marcel, czemu niczego nie gadasz?
Bo się nie chce.
No to mało. Dobra, ja sobie zrobię skron.
Jezu, jaki cwel. No a długo będziesz budować się ten dom w drzewie? Ja pierdolę. No przecież na tego, na tego chyba się nie da postawić, nie? Jaki bezsens. Czemu to się na to nie da postawić tego? Ja pierdolę.
Dobra.
Zrób se łóżko.
Nie mam łóżka, nie mam na łóżko niczego.
A, yy, wełna.
O, drewno.
Coś trzeba upolować.
O, drewno.
Nie pierdolę, mówiłeś. Jaki zapłon.
Okej. O, kolejne drewno.
Jaki zapłon.
Nie!
Ja pierdolę.
Nie!
Co ty kurwa tu łazi? O kurwa zombie.
Nie! Nie!
Jebany zombie. Chuj.
Kurwa! Aha.
Co ty zrobisz?
Game rule ke kempi inventory.
True.
O kurwa, creeper tam lata.
No i co mnie to?
A ja tu musisz uważać, wiesz o tym.
Wiem. Game mode jeden.
No kurwa, nie wpisuj tak tych modów, bo mnie to wkurza nawet. Teraz.
No i sobie wezmę. Dobra.
Po co bierzesz żelazne, jak możesz wziąć diaksowe?
Game mode
Czekaj. To co będzie?
i time set trzy tysiące.
No zaś tu bierzesz trzy tysiące. Budujesz. Yy, lol. A, dobra, diaksy z tego lecą. Po co tak to budujesz?
Żeby zbierać diaksy. Aha, dajcie diaksiki, yy, dajcie za diaksika, yy, dam, dam wam, yy, yy, to ten, dajcie mi, dajcie, dam, dam wam czekoladę, nagrodę.
O, tam coś było. Tam było jakieś zwierzę. Cicho. Co by ci się stało? Tam jest jakaś afera, idziesz zobaczyć? No.
Nie.
Chyba się kłócą. Jak zwykle. Tylko się kłócą, nie?
No.
Wyślę, wy, wyślę krowę. A tu jest pająk.
No, ale on nie, mnie nie zabije.
Kuźwa. Czemu?
No bo, no bo tak.
Wgrałeś moda takiego?
Nie, no bo jeśli będzie, jeśli go uderzę dopiero.
Aha, to wtedy będzie atakował? Lubisz strzelanki?
Lubię. Aha, ściągajcie. Yy, aha, yy, z tym yy, Szymonem nagram, chciałbym nagrał serię. No dobra, niech tam będzie.
No zleciał.
Yy, Minecraft, ale to jeśli dacie mi parę łapek w górę. No, dwa tysiące łapek w górę i subskrypcje i dzwoneczki. Będę bardzo wdzięczny.
Przestaniesz z tym?
Co coś łazi? Z prawej strony.
No, gdzie, gdzie mój stół do craftingu?
No z tyłu. Co?
O nic.
A, przecież ty masz crafting teraz, nie?
No.
Fajnie było, jakby deszcz padał, prawda? Przynajmniej podlało moją roślinkę i Franka. A wiesz, ja z Frankiem zasa-
Dobra.
Ja już chyba idę.
zasadziłam roślinkę?
Czemu?
A, nie wiem.
Zostań.
Okej.
No. Y, dzięki, Marci. Aha. Y, Marcel, czemu nie, nie będzie... E, chciałbyś w ogóle nagrywać takie y, gry?
No, dobra.
Ale to byś musiał mieć to właśnie.
A przecież mi to? <laughs> Ja przecież to będę wdzięczny.
Tylko po pierwsze, to przecież ja nie mogę ściągnąć na Playfoota.
Ja pierdolę.
Co kurwa? Okej.
No możesz jakiś hełm zrobić. Ja nie, przecież ty kurwa masz jakiś hełm. Co ja pierdolę, jak mnie głowa tego boli. Jakieś shorty se kupił. O, zbroja. Czekaj, jeszcze teraz.
Budki.
O, no właśnie. Po co są ci teraz te patyki? Jak grasz na kreatywie.
Nie, nie gram.
Nie grasz?
Nie.
Myślałem, że grasz. A no tak, rzeczywiście, grasz na survivalu.
Yy,
Dlaczego ty możesz sobie robić takie rzeczy?
nie, nie wiem. Dobra, no to ja kończę. Dajcie łapki w górę. Yy, żegnajcie moje widzowie.
Ech.
Na razie.